Witam serdecznie na kolejnych zajęciach z pracowni kosmetyki ciała w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Raciborzu w lokalizacji Rybnik. Jesteśmy na pracowni kosmetyki. Dziś odbywają się zajęcia semestru trzeciego z zabiegów na ciało. Chcieliśmy Państwu dziś przedstawić zabieg elektrostymulacji mięśni, do którego wykorzystujemy aparat, jeden z najnowocześniejszych, które nasza szkoła posiada w swoim szerokim repertuarze różnych urządzeń kosmetycznych. Aparat do elektrostymulacji wykorzystywany jest również w rehabilitacji u pacjentów z częściowo bądź całkowicie odnerwionymi mięśniami. Aparat, który wykorzystujemy do dzisiejszego zabiegu, posiada 10 par elektrod, co pozwala nam na wykonanie zabiegu w zasadzie na całej powierzchni ciała. Przed umieszczeniem elektrod na skórze musimy klienta odpowiednio przygotować. Przede wszystkim skóra musi być czysta, pozbawiona jakichkolwiek maści i kremów. Należy zabezpieczyć bielizną zabiegową ubranie klienta i założyć pasy mocujące. Pod pasami mocującymi umieszczamy elektrody, które uprzednio są zwilżone żelem do ultradźwięków, aby prąd mógł swobodnie przebiegać przez skórę. Nasza klientka ma założone elektrody do elektrostymulacji mięśni brzucha. Mamy tutaj założone 3 pary elektrod i będziemy działać trzema różnymi kanałami. Nasz aparat służy do wykonywania elektrostymulacji, wykorzystując 4 różne programy. Mamy tutaj program, który służy do rozluźniania mięśni, do działania przeciwbólowego. Program drugi służy do elektrostymulacji mięśni klatki piersiowej, który używamy w zabiegach na biust. Program trzeci służy do elektrostymulacji mięśni w celu ich wzmocnienia, natomiast program czwarty służy do utraty wagi, utraty objętości tkanki tłuszczowej poprzez intensywną pracę mięśni. Nasza klientka jest przygotowana, ma założone 3 obwody i rozpoczynamy zabieg. Zabieg rozpoczynamy od ustawienia parametrów. Najpierw ustawiamy czas zabiegu. Czas zabiegu wynosi między 20 a 30 minut. Ustawiamy program, w którym będziemy pracować oraz skręcamy wszystkie pokrętła mocy do zera, żeby zabieg rozpocząć dla klientki łagodnie i komfortowo. Przed rozpoczęciem zabiegu uprzedzamy klientkę o tym, co będzie odczuwała. Nasza klientka już takie zabiegi miała, więc doskonale wie, jakie wrażenia będzie odczuwała. I rozpoczynamy zabieg, kolejno włączając prąd na poszczególne obwody. Powoli dawkujemy prąd, aż do uzyskania odczucia przez klientkę. Tak? Nasza klientka potwierdza, że zaczyna czuć delikatne skurcze mięśni, więc zabieg się rozpoczął. Po kilku minutach, kiedy klientka przyzwyczai się już do danej dawki, można zwiększyć intensywność pracy mięśni poprzez dawkowanie większej ilości prądu. Tak jak mówiłam, po 20-30 minutach zabieg kończy się. Wyłączamy wszystkie obwody prądu i wyłączamy aparat na wyłączniku głównym. Teraz należy usunąć elektrody, oczyścić je, zdezynfekować i zabieg dla klientki kończy się. W naszej pracowni do kształcenia słuchaczek wykorzystujemy nowoczesne urządzenia w szerokiej gamie. Wykonujemy zabiegi z mikrodermabrazji, terapii ultradźwiękowej, takie jak sonoterapia, sonoforeza, peeling kawitacyjny. Wykonujemy również mezoterapię bezigłową oraz szereg zabiegów na ciało, m.in. liposukcja ultradźwiękowa, dermomasaż, elektrostymulacja i wiele innych. Wszystkich zainteresowanych Państwa zapraszamy do kształcenia w naszym centrum. Wszystkie potrzebne informacje znajdziecie na naszej stronie. Dziękuję.